To Adaś.
A to Marko.
A to będzie nasz fajny układ gimnastyczny. Ja zrobię mostek, a Marko będzie pod nim przechodził. I na koniec wypchnę się nogami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i stop. Raz, dwa,
A ile razy?
10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I się zatrzymaj. I
Barbra Streisand.